Nie bez powodu, proszę Państwa, siedzę na tle tak pięknej, naturalnej ściany, która znajduje się w restauracji Albertina w Krakowie, bo dzisiaj o samej naturze będzie mowa. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć Państwu, jak elegancko jeść niektóre owoce. Dobrzy gospodarze pamiętają, proszę Państwa, o tym, żeby przygotować winogrona w taki sposób, aby gość mógł przenosić na swój talerz już tylko małą kiść. Jeśli na talerzu leży ogromna porcja winogron, to pamiętajmy, żeby właśnie oddzielić taką małą kiść winogron, być może nożyczkami, które zostaną tutaj obok talerza położone, jeśli nie to dłońmi. I wtedy, kiedy już te owoce pojawią się na naszym talerzu, dopiero odrywać pojedyncze z nich i zjadać w ten sposób. Pamiętajmy, żeby nie sięgać co chwila po jedno grono i nie wkładać go do ust. Po to mamy talerz, proszę Państwa, żeby to jedzenie najpierw trafiało tutaj. My za chwilę zabierzemy się, proszę Państwa, za jabłko. Bardzo dziękuję. Jabłko to kolejna trudna potrawa, ale jeśli opowiem Państwu o pewnej zasadzie, to z łatwością sobie Państwo z jabłkiem poradzą. Proszę Państwa, jabłko przenosimy na talerz i następnie mamy dwie szkoły tutaj. Zaczynamy w każdym razie od podzielenia jabłka nożem na cztery części. Jeśli pojawią się już ćwiartki z jabłka na naszym talerzu, to wtedy ta elegancka, ale odrobinę mniej szkoła mówi o tym, że wciąż pracując nożem i trzymając taką ćwiartkę jabłka w ręku, wycinamy gniazdka nasienne, a następnie spożywamy te ćwiartki, trzymając je w ręku właśnie. Proszę Państwa, szkoła bardziej elegancka mówi o tym, że kiedy mamy przygotowane ćwiartki jabłka na talerzu, to nabijamy je widelcem i nożem wykrawamy z nich gniazdka nasienne, a następnie nożem i widelcem takie jabłko spożywamy. To, proszę Państwa, wymaga naprawdę dużych umiejętności, nie mówiąc już o tym, że twarde jabłka są potwornie soczyste, co z łatwością będą mogli Państwo zauważyć i czego będą mogli Państwo doświadczyć, wbijając w nie nóż. Zatem, chociaż zasadę znamy, na takich naprawdę eleganckich przyjęciach być może lepiej po jabłka nie sięgać. I jeszcze jeden owoc, proszę Państwa, tutaj na nas czeka, to jest banan. Wszyscy mamy jakieś wyobrażenie na temat tego, jak jeść banany, szczególnie na pikniku czy w takich mniej zobowiązujących okolicznościach. A jak to robić właśnie na eleganckim przyjęciu? Proszę Państwa, banana również spożywamy nożem i widelcem i w ten sposób go obieramy. A zatem zaczynamy od wbicia widelca w jeden koniec banana. Odkrawamy tę końcówkę, przenosimy ją na szczyt naszego talerza. To samo robimy, proszę Państwa, po drugiej stronie, a następnie przytrzymujemy sobie banan tutaj u góry i najpierw kroimy banana po zewnętrznej części, proszę zobaczyć, a następnie tutaj z naszej strony trzeba dużo delikatności i subtelności, proszę Państwa, żeby ten banan nie wystrzelił i nie wpadł na talerz naszemu sąsiadowi. A następnie przy pomocy o właśnie noża podważamy skórkę i w ten sposób banana zjadamy nożem i widelcem. To nic trudnego, a przy tym rzeczywiście wyglądamy na ludzi eleganckich.